Pogoda nam dzisiaj sprzyja. Kupcie kolbę, zamknę ryja. Orzeszki w karmelu najlepsze do chmielu. Gotowana kukurydza. Moja babcia utonęła, zjadła popcorn, wypłynęła. Nawet Messi na boisku trzyma moją kolbę w pysku. Kukurydza gotowana wyprostuje ci banana. Mężu, mężu, nie bądź głupi, niech ci żona loda kupi. O, biedaki w tej Łodzi widzę. No w Zgierzu lepiej dawali niż tutaj. Śmichu warte z wami, ludziska. Śmichu warte z tymi ludziskami. Pani, same biedaki. Oni pieniędzy nie mają.
W ogródkach.
Ta, w ogródkach biedaki osiemset plus dostają. To, tamto, gospodarka, tamtego. A oni, pani, dziesięć złotych na popcorn nie mają. Jak tak dalej pójdzie, to ja splajtuję, no. Dobrze, że na Malince w Zgierzu to ludzie chociaż płacą. A tu...
No tam gdzie woda jest.
Ta, tu łodziaki to chamiaki, panie. Takie chamiaki państwo, że nie wiem co. To mam surową. Patrz pan.
Myślałem, że gotowano.
Nie ma gotowanej, bo sprzedałem wszystko dzisiaj, towar.
Kurwa, chciałem chętnie. <laughs>
A, no panie, w Biedronce jest pięć złotych. Dwie sztuki. I od razu można z opakowania zjeść.
Mogą zrobić?
Byku, my nagrywamy.
A.
No. <laughs> No. No i panie, możesz pan tam kupić taką tą e, gotowaną. Dwie sztuki, panie, pięć złotych. Bierzesz pan?
Nie, bo nie mam gdzie pogrzeć.
Ale panie, zgotowana i od razu można brać.
Ale mm, trzeba pogrzeć, żeby było ciepło.
Nie, można to na zimno zjeść, bo to ugotowana.
Ale właśnie tu chodzi o to, żeby było ciepło.
O panie, teraz to taką gdzie pan znajdziesz, panie. To ciężko będzie, panie.
Na plaży.
O, na plaży, panie, ale to co najmniej jakiś Sopot, czy nie wiadomo co tam jeszcze. Rozumiesz pan? Dobra, lecę, panie, miłego.
A mogę zdjęcie?
Nie, możesz, dawaj szybko. O, kolejne influencery cholerne. Kobiety do góry kiece, bo z gorącą kolbą lecę. Konkurencja dała dyla, miała towar z Czarnobyla. Jagodzianki truskawkowe. Gotowana kukurydza wyprostuje ci banana. Ale mina skwaszona, jakbyś kwaśnego się najadła. Kurwa, dawaj teraz zmiana znosić, nie chce mnie się tego nosić. Moja kolba jak wiatr halny wzmaga popęd seksualny. Moja babcia utonęła, zjadła popcorn, wypłynęła.
Kukurydza spina skórę i podnosi cycki w górę. Orzeszki w karmelu najlepsze do chmielu. Lody, lody na śmietanie, kto poliże, temu stanie. osiemset plus dostajecie, dziecku popcorn żałujecie? A, biedaki pod parasolem dla popisu siedzą i piją. Śmichu warte z takimi biedakami. No biedaki. Lody, lody na śmietanie, kto poliże, temu stanie. Nawet Neptun wyszedł z wody, by spróbować nasze lody. Lody, lody na ochłody.
Moja babka utonęła, zjadła kolbę, wypłynęła.
A, moja to popcorn zjadła. Moja kolba jak wiatr halny, wzmaga popęd seksualny. A, słabo. A moja babka nie utonęła, co ty, jakieś masz złe informacje, chłopaczku. Syneczku, co ty gadasz? Kurwa, jutro przychodzę z głośnikiem. Tyle mam.
Jezu, widzi pan, to pan to samo.
Kurwa, w Zgierzu kukurydza pani idzie, tak mam dwie pani. Mogę trzecią dać surową.
A, to już nie ma więcej.
No pani była pierwsza, trzy chciała. A ja tylko dwie mam. Pani trzyma, zaraz wydam pieniążki. Proszę. A ty nie ustawiasz się, kurwa, tylko jak jest akcja, to nagrywasz do kurwy nędzy, no. Romek, dzisiaj muszę cię opierdalać. A, bo ja mam schizofrenię. Yy, nie ma kukurydzy, jest popcorn, yy, nachosy i bułki. Po dyszku i orzeszki w karmelu. Kurwa, pani. <laughs> To jest złoty interes. Pię...
A ten y, orzeszki w karmelu też w pudyszku?
No a jak?
A ty masz ten swoje portfel? Kartą pan przyjmuje?
Da, pani, a co ja? Terminal mam? Jeszcze musiałbym się z tymi złodziejami pani rozliczać.
No widzisz, no to nie wziąłeś portfela, ja nie mam gotówki.
Mogą dziewczyny zrobić z panem zdjęcie?
Panie, pięćdziesiąt złotych za zdjęcie.
No nie, jak panie żartuje.
No ja, panie, a darmo, no mogą szybko takie zdjęcie, pstryk, pstryk.
Jest pan sławny, no to...
Jaki sławny, panie, pierwszy raz tutaj jestem w tym.
Super. Dziękujemy.
Dobra, miłego. No a co będę za darmo robił zdjęcie? pięćdziesiąt złotych jak nic. Ja bym wiedział, że ta kukurydza pani, pani posłucha. Kupuję tą kukurydzę gotowaną, po pięć złotych dwie sztuki, a tu dwie dychy dostaję piętnaście złotych zarobku.
Ja, ale ja wiem, y, miałam kolegę, który jeździ z nami nad morze i skarpetki y, sprzedawał. My leżeliśmy, a on przychodził z woreczkiem pieniędzy.
No, no. Ja bym wolał stringi sprzedawać.
Naprawdę. No może, ale on wtedy...
Bo od razu bym z kobietą poszedł do przymierzalni, bym jej pomógł. Ja bym powiedział, czy ten paseczek schodzi w bok, czy członka nie obciera. No co? Od razu bym stestował, to bym jej zniżkę dał z dziesięć procent.
A jakby była lepsza niż moja sąsiadka, to może i z dwadzieścia nawet.
Koleżankę pan tu rozbawił do łez teraz już, nie może się pobawić.
No, jeszcze się umówimy laseczko na jakie randewu, to dopiero będzie. A cię rozpieszczę do łez. Ludzie, wyłaźcie z wody, teraz czas na lody! <laughs> Zamurowało tych wszystkich ludzi. Dobra, jeszcze to muszę powiedzieć, bo to tekst tych mam tyle pani. O mojej konkurencji muszę powiedzieć. Konkurencja tutaj była, ale się zmyła, bo mieli towar. Co tam?
Pan sprzedaje różne rzeczy, wiesz?
No.
A my przyniosłyśmy panu szczęście i sprzedał.
Każdy, młod, każdy młody, każda młoda ma ochotę z kukurydzą stracić cnotę. Kurwa, czekaj, bo mi brakuje jednego tekstu. A bo my to w ogóle na YouTube'a nagrywamy. Nie. Graj, młody. Graj, młody. Czekaj, do przerwę. Ja znajdę sobie tekst i... Konkurencja dała dyla, mieli towar z Czarnobyla. Kukurydza gotowana wyprostuje ci banana. Moja kolba jak wiatr halny, wzmaga popęd seksualny. No a co, co takiego zbereźnego mówię? Na, na zdrowie, smacznego. <laughs> Dla państwa kukurydza gotowana. Bluźnią przy dzieciach, a będą mnie moralizować. Najgorsze, co może być. Żono, żono, nie bądź taka, kup mężowi czteropaka. Mężu, mężu, nie bądź głupi, niech ci żona loda kupi. Pani, co się pani tak opalasz? Brązowa pani jesteś jak kury. Jebane. Ustaw się, kurwa, bo mnie zaraz kurwica weźmie <laughs> z nami wszystkimi, kurwa. Ludzie, nie dajcie się prosić, bo nie chce mi się tego nosić. Orzeszki w karmelu najlepsze do chmielu. Popcorn, gotowana kukurydza. Kukurydza gotowana wyprostuje ci banana. Jagodzianki dwusmakowe, jagodowo-jagodowe. O, biedaki w ogródkach siedzą. Śmichu warte z takimi biedakami.